W tym filmie w ciągu zaledwie kilku minut dowiesz się, na czym polega gra karciana Mordercze Krewetki od twórców między innymi eksplodujących kotków. A na końcu tego filmu podzielę się moimi wrażeniami po kilku rozgrywkach. A polską edycję przygotowało wydawnictwo Rebel. Zostawcie suba z dzwonkiem, aby nie przegapić kolejnych odcinków, krótkie intro i zaczynamy. W tej grze walczymy o to, kto jako pierwszy zbierze dziesięć kart na swoim stosie punktowania. W tym celu będziemy starali się zbierać zestawy w odpowiednich kolorach, dorzucając nowe karty do swojego akwarium lub kradnąc je od przeciwników. W tym nie za dużym pudle znajdziemy ulotkę, krótką instrukcję oraz sto pięć kart. Po piętnaście kart w siedmiu różnych kolorach. Gra karciana, gra imprezowa, na rodzinny wieczór gier, mechanika zbierania zestawów. Aby przejść dalej, muszę wyjaśnić awers oraz rewers kart. Na awersie karty znajdziemy jednokolorową postać, a na rewersie mamy trzy różne kolory. Kolor postaci na awersie zawsze odpowiada jednemu z trzech kolorów na rewersie. Jak widzicie, mamy tutaj różowe serce oraz różowy awers. Na początku rozgrywki każdy z graczy ma cztery karty wystawione przed sobą awersami do góry. Jest to tak zwane akwarium każdego gracza. Przed dociągnięciem karty ze stołu mówimy na głos, czy chcemy punktować, czy ukraść karty przeciwnikowi. Jeżeli chcemy punktować, odkrywamy dociąganą kartę w naszym akwarium. Jeżeli odpowiada ona kolorowi którejś z kart w nim zawartych, bierzemy tę kartę z akwarium wraz z kartą, którą właśnie dociągnęliśmy i wrzucamy je na nasz stos kart punktowanych. Natomiast jeżeli chcemy spróbować ukraść karty, wybieramy przeciwnika, dociągamy kartę ze stosu. Jeżeli któryś kolor odpowiada dociągniętej karcie, kradniemy ją wraz z kartą dobraną do naszego akwarium. A jeżeli mamy pecha i kolory się nie pokrywają, zostawiamy kartę, którą dociągnęliśmy w akwarium przeciwnika. I teraz słuchaj, bo jest to najważniejsza zasada. Jeżeli udało ci się ukraść karty, lądują one w twoim akwarium. Nigdy na twoim stosie do punktowania. Jeżeli odkryta postać nie pasuje kolorystycznie do żadnej karty w twoim akwarium, po prostu ją do niego odkładasz. Gra posiada również wariant dwuosobowy, który zresztą przedstawiłem tutaj na tej prezentacji. A różni się on tym od gry wieloosobowej, że aby wygrać, musimy zdobyć co najmniej piętnaście punktów. A jak uda nam się ukraść kartę, to mamy dodatkową turę. I takie szczęście możemy mieć do końca rozgrywki. Wygrywa gracz, który jako pierwszy zgromadzi na stosie punktowanych kart co najmniej dziesięć kart. Kolor kart nie ma znaczenia.
Moje pierwsze wrażenia po kilku rozgrywkach. Gra jest prosta, szybka, ekspresowa z tłumaczeniem zasad i z syndromem kolejnej partii, czyli ma wszystko, co potrzebujemy w grze imprezowej. Możemy ryzykować i kraść przeciwnikowi karty, ale jest to obarczone ryzykiem ułatwiającym mu punktowanie w kolejnej turze. Jedyny minus, jaki widzę, to cena. Za sto pięć kart musimy zapłacić około osiemdziesiąt pięć złotych, co moim zdaniem jest małym nieporozumieniem. Jeżeli jednak potrzebujecie troszeczkę głębszej rozgrywki, to mimo wszystko wybrałbym eksplodujące kotki. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tej grze i jakie są wasze wrażenia z rozgrywek w Mordercze Krewetki. A jeżeli ten film się tobie podobał, zostaw polubienie i komentarz dla YouTube'owego algorytmu. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.